No to ruszamy. Co losujemy teraz, pani?
Dwa tysiące.
Dwa tysiące, tak?
Trzeba wejść na to!
We, wejdź na
Trzeba wejść normalnie nogami, tak. Najlepiej. Najlepiej tak dzieci jeżdżą na te <laughs> takiej górki.
Stringi założyłem.
Mam coś? <laughs> Mam coś?
Pani Agnieszka.
Proszę.
Dobra, najpierw musimy sprawdzić.
Czy jest ten? Czy jest...
Czy jest poprawne?
Tak.
Mhm. I to jest etap drugi, czyli wszystko jest
dwa tysiące złotych wygrała pani Anna Szymańska z Przylepu. I w drugą stronę teraz.
Takie coś mamy, coś mamy.
Teraz pięćset, tak. Lucjana Feszter, Czerwińsk.
Raz tysiąc. Czerwińsk, Czerwińsk.
Czerwińsk. Tysiąc złotych wygrała Barbara Śmigiel ze Słubic. Daj tabelkę. To jest pierwsze, nie?
I w razie czego. Tak to było. Dobrze, to może Pani czytać.
Mhm. Nagrody po pięćset złotych yy, wygrali Mirosława Żygadło z Zielonej Góry, Tadeusz Musiał ze Skwierzyny, Henryka Reczkowska z Zielonej Góry, Wiesława Wójcik z Gubina, Zbignie, Zbigniew Walkowski z Nowej Soli, Czesława Ławrynowicz z Zielonej Góry, Urszula Buszkiewicz z Zielonej Góry, Czesława Kita z Gorzowa Wielkopolskiego, Katarzyna Walczak z Zielonej Góry
Moim zdaniem, wiesz co, chyba następnym razem nie na środek, tylko tak rozrzucić, żeby w środku.
i Janusz Rauninger z Zielonej Góry.